Łukasz, pucha cię do kamery.
Nie, bo ja jestem niefotogeniczny.
Ja pierniczę, mega! Ten vlog powstał ze szczególną dedykacją dla osób, które potępiły tworzenie mapy ogólnopolskiej ze zbiorem wszystkich dyscyplin motorsportu, jakie nam oferuje nasz kraj. To są miejsca typu tory, autodromy, place, O D T J. Wszystkie te pineski mają podlinkowane również strony internetowe, czyli jest to jakaś forma kontaktu z danym ośrodkiem, czy miejsce, gdzie można wyszukać związane z tym obiektem wydarzenia. I bardzo chciałem tutaj podziękować na wstępie ludziom, którzy przykładają się do tego, by ta mapa się rozwijała. I jednocześnie przeprosić tych, którym na poprzednim filmie pokazałem, że tych miejsc jest tylko około osiemdziesięciu trzech, bo na tą chwilę już jest liczba podchodząca pod dwieście pinezek na tej mapie. I tak, już doświadczenie wieloletnie mi pokazało, czy to w dziedzinie motoryzacji, czy też w pracy, że ludzie dzielą się na takie dwie duże grupy. Na tych, którzy będąc głodnymi narzekają, że są głodni i czekają, aż ktoś im zrobi coś do jedzenia. I na tych, którzy są głodni, ale będąc w grupie, mm, obmyślają jakiś plan działania, czyli na przykład jedna osoba myśli, co ugotujemy na obiad, druga osoba idzie do sklepu kupić produkty, trzecia osoba później to wszystko pokroi i ugotuje i wszyscy razem ten obiad zjedzą i będą najedzeni i zadowoleni.
To jest bardzo prosty życiowy przykład i myślę, że takimi przykładami muszę się tutaj posługiwać, żeby dotrzeć do ludzi, którzy <laughs> postanowili utrudniać innym działanie prospołeczne, działanie na korzyść wszystkich. A to z tego względu, że pojawiły się komentarze typu, że obiekty, które są wskazane na mapie, są nieczynne. Te wszystkie obiekty są czynne, które są na mapie. I to nie jest moje tylko i wyłącznie zdanie, tylko zdanie ludzi, którzy byli na tych obiektach, byli w tym roku na tych obiektach, którzy coś na tych obiektach organizowali, którzy dali mi linki jako dowód, że coś tam się dzieje. I <laughs> mając to wszystko zebrane w jednym miejscu, dziwię się, że ktoś nadal jest w stanie zarzucić, że to jest kłamstwo i że ja się odklejam. <laughs> No nie, nie jest tak. I faktycznie, jak są obiekty typu jakieś place betonowe, gdzie są dziury, wyrwy i ktoś narzeka, że te wyrwy są i że on tam nie pojedzie, co stoi ci na przeszkodzie, żeby <laughs> odezwać się do właściciela takiego obiektu i zaoferować swoją pomoc w postaci, nie wiem, zakupu kilku worków betonu razem z znajomymi, wzięcie kilku szpadli, wody, załatania tych dziur i pojechania i wspólnie się cieszyć tym, że mamy miejsce do upalania, tym, że właściciel też będzie zadowolony i nam to miejsce udostępni. Dobra, żeby nie było, że się odklejam. To jest przykład z życia wzięty. Dlaczego my mamy na przykład taki O D T J Tomaszowo, który ma ogromny, ogromny obszar, tak, gdzie mogą prowadzić szkolenia, gdzie można zrobić power sprinta i gdzie można zrobić trening driftu. I też ktoś mi zarzucił, że tam jest tylko raz w roku drift, jak jest Japfest. No nie, bo już doświadczenie pokazało, tak, że pojawiła się zajawka na to, żeby zrobić tam trening driftu osobno. Przyjechało kilka osób, tutaj pokazuję zdjęcie teraz procesu łatania dziur, bo tam były dziury, tak, i te uskoki faktycznie były. I można w tym momencie narzekać, a można po prostu przyjechać z ekipą i te dziury załatać i później przyjechać i upalać w tym miejscu. I co ja chcę przez to powiedzieć? Nie szukajmy nowych problemów w momencie, gdy są już jakieś istniejące, na które można znaleźć sposób, by je rozwiązać. To nie jest nic, nie wiem, takiego trudnego. To wystarczy tylko zmienić tutaj podejście i zobaczycie, że problemy, które są teraz dla Was ogromną przeszkodą, jak je rozbijecie na kilka mniejszych, zaczniecie rozwiązywać, to one zaczną znikać i przyczynicie się dla dobra też ogółu. Więc no, Nie wiem, co jeszcze mogę więcej tutaj powiedzieć. Nie chcę działać na niczyją szkodę. Ja właśnie chcę pomóc i to robię. I ludzie to widzą. I mam nadzieję, że to w końcu zrozumiecie. I nie będziecie marnować czasu na nagrywanie dwudziestominutowych filmów, w których nie odnosicie się nawet do tego, co powiedziałem, do tego, co napisałem, tylko tworzycie własną historię, dorabiacie swoje historie i tak naprawdę utrudniacie pracę tym, którzy chcą dla was dobrze. Tym, którzy wam dają pomysły, miejsca, kontakty, jak na tacy. To wszystko. Dzięki. Cześć.